Tak, to troszkę zostaliśmy zaskoczeni tą informacją odnośnie likwidacji filii Powiatowego Urzędu Pracy, zwłaszcza że my jako gmina akurat partycypujemy w kosztach funkcjonowania tego biura. Corocznie dajemy dotacje na funkcjonowanie biura. Po drugie, biuro w Głuszycy ma nową lokalizację i tutaj też zostały poniesione pewne koszty. Wolałbym jednak z zarządem porozmawiać jeszcze na ten temat. Może byśmy wspólnie wypracowali inne rozwiązanie. Nie całkowitą likwidację, ale może raz, dwa razy w tygodniu byłoby to biuro otwarte jednak dla tych mieszkańców, bo liczby pokazują, że cały czas jest tych osób bezrobotnych sporo. No i będzie pewnie dla nich duży problem, bo w przypadku Głuszycy to jest dojazd dwoma autobusami na ulicę Ogrodową, a więc może być to dużym problemem. No i będzie to pewnie pogłębiało wykluczenie takie społeczne tych osób, które mając to tutaj na miejscu mogły być dopytywać o pracę, mogły podejmować różnego rodzaju szkolenia zawodowe, uzyskiwać dodatkowe uprawnienia, a więc miały to tutaj na miejscu. Teraz może pewnie będzie to utrudnione, ale myślę, że to też jest dobry czas na to, żeby porozmawiać jeszcze może z zarządem, zanim podejmą ostateczną decyzję, bo patrząc na trzy gminy, Walim, Głuszyca, Jedlina, to jest dosyć spora liczba osób, które pozostają bezrobotne, a więc chociaż 1 czy 2 dni jakby takie biuro funkcjonowało, to byłoby to już dobre rozwiązanie.
Okej, no a jednocześnie mamy trochę chyba to zjawisko bezrobocia zmniejszone, jest o wiele mniejsze niż powiedzmy 20 lat temu, kiedy było 25 tysięcy bezrobotnych, a dzisiaj jest około 3.
Tak, ale dalej, cały czas w powiecie wałbrzyskim jest to, oscyluje w okolicach 12,5%. Wiemy, że za chwilę mamy zimę, kończy się sezon tych prac dorywczych, a więc pewnie i to bezrobocie wzrośnie. Też nie wiemy, jak będzie w tym roku wyglądała gospodarka, no bo różne do nas sygnały docierają, że jednak mamy pewną stagnację i pewnie to będzie też powodowało, że to bezrobocie będzie wzrastało, a więc jest kilka takich czynników, które by, myślę, należałoby najpierw przedyskutować, przeanalizować. No nie jedynym czynnikiem powinny być zawsze pieniądze w przypadku kwestii społecznych, a więc są wyższe jakby cele, które musimy realizować, nie patrząc na koszta, a myślę, że walka z bezrobociem tutaj, szczególnie u nas w regionie, jest takim kluczowym wyzwaniem.